No ale na, nawet na kształt tych bloków. Iran, Rosja, Chiny, kraje, <laughs> nie wrzuciłem ich bez kozery do tej, do akurat tej grupy, ale po, po, tylko juan aktualnie nie można powiedzieć, że on ustalany jest jego kurs wolnorynkowo, nie?
Same rarytasy. Jeszcze Kubę dodajesz. No właśnie, dlatego, dlatego mrzonki o tym, że będzie renminbi po prostu walutą taką jak jest dolar, to są mrzonki, bo wtedy musiałby Chiny zgodzić się na to, żeby kapitał mógł sobie przypływać i odpływać. Kiedyś było coś takiego jak rubel transferowy, nie wiem czy ja jeszcze ja nie żyłem już w tych czasach, ale, ale było, czytałem.
No dobrze. No właśnie miałem, miałem, miałem zapytać, czemu ty to pamiętasz?
Ta historia akurat gospodarcza mnie ciekawi, więc
<laughs> Okej. Gdzie Indie zobowiązały się do tego, żeby rosyjskiej ropy już nie brać. Ja wiem, jak to jest.
a zobaczymy jak...
Ja wiem, jak to jest, bo tak samo widzieliśmy o tym, że jak to wyglądało, gdzie przetransferowane zostały ogromne, e, ogromne ilości produktów przez Wietnam e, i te wszystkie inne kraje, czyli Chiny tam rzucały, omijając oczywiście cła Trumpa. To, że Chiny nie chcą być podwykonawcą, to jest tak samo jak Stany Zjednoczone chcą z powrotem mieć produkcję u siebie.
Tak. A my chcemy regulować, a, a, a Europa chce regulować jak najwięcej.
<laughs> To jest jak gdyby, tak, tak, jak gdyby to jest, to jest jak gdyby ten sam poziom dyskusji i debaty gospodarczej o rzeczach, które musi, musimy od podstaw zmieniać systemowo, łącznie z tym, jak funkcjonuje dana waluta.
Większość, jeśli się spojrzy na większość handlu, większość handlu odbywa się w dolarze i to raczej się nie zmieni w najbliższym czasie.
Tak, no bo tutaj podgryzanie jest jasne. Euro, funt, jen, te waluty tracą na znaczeniu kosztem koszyka BRICS. Ceny złota nie przestają zaskakiwać, przynajmniej analityków, to wiemy nie od dziś, chociaż to, co dzieje się na przypadku tego metalu szlachetnego, może naprawdę, no właśnie, sugerować nadchodzące jakieś trzęsienie ziemi. Zaczynamy podcast Pospekulujmy, Pospekulujmy, odcinek dziewiąty, pod patronatem oczywiście iFOREXEurope, Aleksander Borzęcki i Dawid Augustyn. Tutaj się absolutnie nic nie zmienia. Podejmujemy tematy ważne, ważne z perspektywy oczywiście inwestora, a jeżeli szukasz zaufanego dostawcę kontraktów C F D, no to oczywiście koniecznie sprawdź ofertę iFOREXEurope. Zaczynamy. Zacznijmy oczywiście od złota, którego nie jesteś fanem, o dziwo, pomimo tego, że rośnie. Rośnie z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień, z godziny na godzinę. Co ci w tym nie pasuje?
Mi się nic nie, mi nic nie przeszkadza. Tak jak miesiąc temu rozmawialiśmy, jeśli mówiłem, że jak ktoś chce inwestować w złoto, jest trend wzrostowy, to trzeba się go trzymać i się nic z tym nie zmieniło.
Okej.
E, Natomiast jeśli chodzi o Samo moje spojrzenie na to, jak, jak pomnażać pieniądze, to myślę, że jednak kupowanie złota, srebra, żelaza, miedzi, niklu, czy tam Bóg wie czego, to myślę, że to nie jest jakiś fajny sposób na pomnażanie, pomnażanie majątku, bo jednak historycznie, jeśli spojrzymy w długim terminie, to no, jest jedna klasa aktywów, która spełnia wymagania, żeby budować wartość i są to akcje, i to są akcje dobrych spółek i tak w zasadzie to się nic nie zmienia. Złoto ma oczywiście okresy świetnych stóp zwrotu, tak w latach siedemdziesiątych miała, potem przez dwadzieścia lat nic, potem, <clears throat> potem od dwa tysiące dziesiątego roku, potem przez kilka lat nic i teraz znowu rośnie. No cóż mogę rzec, tak?
Mamy kilka aspektów ze złotem.
No.
Złoto kupują banki centralne, zwiększając swoje rezerwy. Na potęgę kupuje chiński bank centralny, bank ludowy Chin.
O, na, na potęgę to już tak.
Na potęgę, okej, słabiej, w dwa tysiące dwudziestym czwartym na potęgę. W dwa tysiące dwudziestym trzecim podobnie. Teraz chwilę się wstrzymał z jakimiś potężnymi zakupami, ale regularnie te rezerwy złota zwiększa. Kupują w ślad za tym bankiem pozostałe banki centralne. Niektórzy mówią o tym, że Bank Ludowy Chin kupu-, kupuje złoto po to, żeby wywrzeć troszeczkę presję na rynku surowcowym i tego juana w tych transakcjach przemycać jak największ-, jak najwięcej jest w stanie. Pytanie oczywiście, czy to nie jest bardziej teoria spiskowa, czy też nie, chociaż wiadomym jest, że Chinom przecież na rękę byłoby to, żeby złoto było rozliczane też nie tylko w amerykańskiej walucie, ale ten juan się tam gdzieś przebijał, podobnie zresztą jak w przypadku chociażby żelaza i rud żelaza, gdzie mamy sytuację, w której na Australii Bank Ludowy Chin, a w zasadzie Chiny, wymogły, żeby część transakcji, i to tam bodajże chyba trzydzieści czy czterdzieści procent, była rozliczana w juanie.
No tak, w juanie, ale trzeba też powiedzieć, że mm, większość, jeśli się spojrzy na większość handlu, większość handlu odbywa się w dolarze i to raczej się nie zmieni w najbliższym czasie.
Tak, no bo tutaj podgryzanie jest jasne. Euro, funt, jen, te waluty tracą na znaczeniu kosztem koszyka BRICS.
O, koszyka BRICS, no, nazwijmy to tak, że może od, od, oddzielmy dwa aspekty, tak?
Okej.
W jakim aktywa się inwestuje i w jakim aktywa się, i w jakiej walucie się handluje, tak? No jeśli trzymamy aktywa, jeśli ktoś chce zainwestować pieniądze, no to raczej nie będzie inwestował z całym szacunkiem w reale brazylijskie, czy w peso meksykańskie, czy w ruble rosyjskiego. Raczej będzie używał do tego dolara, euro, jena, funta, jako, bo to są waluty stabilne, kraje, kraje też ułatwiają przepływ kapitałowy. Renminbi nie jest taką walutą i myślę, że Chinom też nie zależy na tym, żeby taką walutą była, tak? No, ona jest przydatna w handlu i rzeczywiście w handlu między krajami BRICS te rozliczenia pozadolarowe e, są używane. No, ale potem jak te kraje coś chcą zrobić z tą walutą, to często ją zamieniają na dolary, potem zamieniają na inną walutę i to tak działa.
Wiem, no ale to też trzeba dodać jasno, że e, to znaczenie waluty jednak e, ma przełożenie później gospodarcze, bo w przypadku Chin mówimy tutaj o tym, że zwiększa się poziom kontroli nad jakimś istotnym obiegiem, na przykład obiegiem rozliczania chociażby rud żelaza, że nie dość, że mamy kontrolę nad walutą, to jeszcze my kupujemy za naszą rodzimą walutę te surowce. To jest duża kontrola.
Potem się robi taki sam problem, jak mają Stany Zjednoczone.
Ja wiem, gdzieś trzeba coś z tym zrobić dalej.
To, to, to jest, to jest cały, cała właśnie mechanika, że tak w zasadzie na, na, na tego garba, znaczy dużego przywileju, ale jednak żeby...
Ja wiem, ja...
Nie wyobrażam sobie tego, żeby Chiny na przykład mogły zaakceptować deficyty bliźniacze. Żeby, żeby to Ale to znaczy, że, że mamy deficyt w bilansie płatniczym i handlowym, tak?
Wyjaśnij, bo tutaj nie każdy wie od razu.
I no to jest, to jest problem, tak? Znaczy mamy deficyt budżetowy, mamy deficyt handlowy, yy, mamy nadwyżki kapitału, no bo ten kapitał do nas spływa po prostu, my, my importujemy, te dolary są i później jest recykling dolarów, te dolary wracają do Stanów Zjednoczonych i tam zasilają tak.
Tylko że to nie jest takie łatwe, bo tu mówimy o tym, że jednak relacja bilansu handlowego powinna wyglądać inaczej, żebyśmy mieli te dwa deficyty.
No tak, ale jeśli, jeśli spojrzymy na to, jak Chiny, czy, czy Chiny by były w stanie coś takiego zrobić, tak? W sensie, czy, czy zgodziłyby się, żeby nie być eksporterem netto, tylko importerem netto.
No właśnie.
W jej sytuacji gospodarczej, kiedy mamy problemy z duży, dużą ilością ludzi młodych, którzy są, mają bezrobocie, mamy od trzech lat chyba problemy na rynku nieruchomościowym, ta bańka po prostu nie pękła mocno, tylko tak powolutku się osadza, tak?
Tak.
Co, co też wpływa na mniejszą konsumpcję cementu, stali i tak dalej. Więc yy, jeszcze do tego dobrze sobie, dołożyć sobie silnego juana, który utrudnia eksport, no.
Ja wiem, tylko juan aktualnie nie można powiedzieć, że on ustalany jest jego kurs wolnorynkowo, nie?
No właśnie, dlatego, dlatego mrzonki o tym, że, że, że świat stanie się, że będzie renminbi po prostu walutą taką jak jest dolar, to są mrzonki, bo wtedy musiałby Chiny zgodzić się na to, żeby kapitał mógł sobie przypływać i odpływać, kiedy chce.
No dobrze. Okej, no to dobrze, to teraz tak. Dowiedzieliśmy się dziewiątego października, że Xi Jinping, a w zasadzie cała partia wpadła na pomysł o tym, żeby ograniczać dostęp do metali ziem rzadkich, raz licencje dla wszystkich firm, które mają eksportować, przetwarzać, gdziekolwiek się znajdzie chociaż śladowa ilość metali ziem rzadkich z Chin, tam ma być chińska kontrola. Czysto teoretycznie, bo wiemy, że to są wszystko negocjacje, to ma wejść dopiero w większości w listopadzie, a przed zapewne spotkanie na linii Trump-Xi Jinping. No ale W przypadku metali ziem rzadkich Chiny przetwarzają około dziewięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o przetwórstwo metali ziem rzadkich.
A wiesz, jaka jest, wiesz, jaka jest wielkość tego rynku? Ile jest szacowany rynek samego, samej rafinacji?
Ale mówisz teraz o wolumenie obrotu, tak?
O rafinacji. Nie, tak, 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 rafinacji.
Okej. Nie, nie, nie patrzyłem na te dane.
Około sześćset milionów dolarów. To nie jest duży rynek. To co ciekawe.
Ale jakże kluczowy, ale jakże kluczowy.
Kluczowy, znaczy mówię o samej usłudze, tak? Czyli w sensie nie mówimy o wartości całego rynku, bo cały rynek od przerobu do rafinacji, pomijam magnezy, bo to w, samym, w zasadzie magnezy są najważniejsze.
Mhm.
Od, od przerobu do rafinacji to jest jakieś sześć miliardów, trzech do sześciu miliardów, to w zależności od różnych szacunków. To, to jest cały rynek.
Okej, a nie wyobrażasz sobie takiego scenariusza, że Chiny mówią, okej, no to na przykład za metale ziem rzadkich, drogi kraju, yy, przyjacielu, płać mi w mojej walucie, w juanie. I tak po kolei perspektywy by się tutaj pojawiały, nie? No bo później patrz, jeżeli ja dostaję tego juana, dla przykładu mamy Australię, która sprzedaje, sprzedaje rudy żelaza Chinom. Dostaje w zamian juana. Z tym juanem coś musi zrobić. Najlepiej by było, gdyby kupili obligacje skarbowe chińskie i mieli ekspozycję na chiński dług.
Ale to wtedy musisz się zgodzić na to, żeby zwiększać ten deficyt.
Tak, no i właśnie. I teraz tak, to jest taki, taka naturalna kolej rzeczy, która się pojawia, e, gdzie nie będziemy mieć na ten moment takiego przepływu, no bo Chiny takiej potrzeby nie wykazują, nie wyrażają.
Nie, deficyty mają duże, mają ogromne deficyty ogólnie.
Ale tak szukają kapitału? Nie.
O, powiedzmy, powiedzmy tak, szukają kapitału, dlatego wzrasta zadłużenie w, i zarówno w, w kan-, znaczy nie w kantonach, tak, w, nazwijmy to w województwach, tak, czyli w sensie tam, tam w prowincjach, o właśnie, zabrakło mi tego słowa.
Tak, w prowincjach.
I deficyt krajowy też rośnie, tak, no to już nie jest kraj, w którym można powiedzieć, jak, jak był w dwa tysiące dziesiątym czy dwunastym, że tam deficytu rządowego nie ma. Jest. E, więc popyt z tej strony będzie, no tylko mówię, co innego jest mieć posiadanie e, dolarów i inwestowanie w dług Stanów Zjednoczonych. Pomijamy to, że Stany Zjednoczone prowadzą taką politykę finansową, że tam ten deficyt jest strukturalny i w zasadzie bez jakiejś sanacji finansowej to ogromnej, tego się nie uleczy, nie? W sensie, w sensie tam jest chyba pięć procent deficytu takiego strukturalnego, którego z niczym się nie zrobi, jeśli się nie obetnie wydatków. Mm. Więc wiesz, no ja tego nie widzę, bo musisz mieć szeroki rynek kapitałowy, yy, łatwość przepływu kapitału, a Chiny nie będą chciały mieć łatwości przepływu kapitału, żeby rząd australijski mógł, czy, czy inwestorzy, tak, później mają te juany i, i sobie po prostu handlują nimi na otwartym rynku, ten rynek jest płynny, e, załóżmy, tak, jest płynny, w, w renminbi może się wahać jak chce, Wyobrażasz sobie to? Ja na razie nie.
Na ten moment oczywiście nie, natomiast wyobrażam sobie scenariusz, w którym świat idzie w nieznane wody, którymi i w które pcha, na, pchają nas Chiny, pcha nas państwo środka, nie zdając sobie do końca sprawy z konsekwencji, bo tak jak powiedziałeś, ważny jest wolny rynek, jeżeli mówimy tutaj w ogóle o wolny przepływ, wolny, w, tak, wolny przepływ, wolny przepływ kapitału, to jestem sobie w stanie wyobrazić, że znowu, tak jak na wzór gospodarki centralnie sterowanej, no mamy instytucję, która te procesy wszystkie nadzoruje, na co godzą się po części jej uczestnicy.
Wolny przepływ kapitału. To nie musi być wolny rynek, ale musi być wolny przepływ kapitału.
To jest hardkorowy przykład, bo tu mówimy o takim pójściu naprawdę w...
To nie jest jakiś, wiesz, jakiś super hardkorowy, bo jeśli sobie przypomnimy, było coś takiego jak rubel transferowy. Nie wiem, czy ja jeszcze ja nie żyłem już w tych czasach, ale, ale było, czytałem.
No właśnie miałem, miałem, miałem zapytać, czemu ty to pamiętasz? Okej, czytałeś, okej.
<laughs> To, to historia, to historia akurat gospodarcza mnie ciekawi, więc no rubel transferowy był i to był środek wymiany w krajach R W P G, tak?
Okej.
No, poza tym systemem nie był wymieniany. Jeśli się cofniemy jeszcze wcześniej, no to były bloki tak zwane w międzywojennym, tak? My mieliśmy, byliśmy uczestnikiem niestety złotego bloku, Polska, Francja i Szwajcaria. Był, był blok funtowy, szterlingowy i był blok dolarowy, więc i świat się rozwija, jakoś sobie żył, tak? Więc
No ale na, nawet na kształt tych bloków. Iran, Rosja, Chiny, kraje...
same rarytasy.
<laughs> Nie wrzuciłem ich bez kozery do tej, do akurat tej grupy, ale po, po, nie, dodaję te kraje, dlatego że jeżeli chodzi o Chiny, no to Chiny na przykład e, importują ropę naftową głównie z tych państw, czyli z Iranu i z e, Rosji, plus te kraje są naprawdę zależne od chińskiej gospodarki mocno.
Jeszcze Kubę dodaj jeszcze.
Ja podaję te przykłady na zasadzie, gdzie Chiny mają pole manewru do uzależnienia jeszcze większego tych krajów. Tak jak się mówiło po, w momencie, kiedy Rosja dokonywała inwazji na Ukrainę. Jest oczywiście, jesteśmy w cały czas, wojna trwa, o tym, że Rosja stała się takim swoistym wasalem Chin, jeżeli chodzi o aspekty gospodarcze. Takim wasalem Chin nie są na przykład Indie, no bo widzieliśmy ostatnie negocjacje na linii Trump i władze Indii, gdzie Indie zobowiązały się do tego, żeby rosyjskiej ropy już nie brać. Ja wiem, jak to jest.
A zobaczymy jak...
Ja wiem, jak to jest, bo tak samo widzieliśmy o tym, że jak to wyglądało, gdzie przetransferowane zostały ogromne, e, ogromne ilości produktów przez Wietnam e, i te wszystkie inne kraje, czyli Chiny tam rzucały, omijając oczywiście cła Trumpa, bo o tym tutaj w tym przykładzie mówimy, więc ja sobie zdaję sprawę, jak wygląda medialny przekaz, a jak wyglądają gospodarcze realia. Ale mimo wszystko ten blok taki tam jest.
Nie no, to No, trzeba powiedzieć, tak, no Chiny mają to, co niesamowite właśnie z tymi rafinacją metali ziem rzadkich, no to tak naprawdę to nie jest trudny biznes, nie? On jest słabo marżowy. Ja prze-, prześledziłem spółki, które są notowane w, w Chinach.
No to nie są półprzewodniki.
No nie, to marża operacyjna to jest pięć do sześciu procent, masz duże kapeksy, e, czy, czyli wydatki te inwestycyjne. W Stanach i w Europie byłby problem środowiskowy, co z tym zrobić, więc ogólnie to jak się z Europa i Stany wezmą, no to za dziesięć lat się oduniezależnią, tylko to jest pięć do dziesięciu lat, bo to trwa w, w, cały proces. Jakbyśmy się teraz wzięli.
Plus muszą jeszcze mieć dostęp, bo jeżeli mówimy o tym, że Chiny mają czterdzieści cztery miliony ton, jeżeli chodzi o złoża metali ziem rzadkich, Brazylia druga na liście dwadzieścia dwa miliony i Stany chyba mają siódme na liście dwa miliony, to dalej jest mało.
Nie, w Stanach, Austra-, Stany, Austra-, Stany, Australia, Kanada, masz jeszcze Ukrainę. Plus jeśli cena tego wzrośnie, surowców, no to zaczniesz tego poszukiwać po prostu, tak? I, i wydobycie stanie się opłacalne w tych miejscach, w których nie jest opłacalne, tak?
Mhm.
Więc akurat pod tym względem nie jest problem. Problem jest rafinacja i problem jest z magnesami tymi, yy, kurde, nie chcę, nie chcę powiedzieć, neodynamowe, tak?
Mhm.
N F B, tak? N D F B, tak? Czyli neodynamowe żelazo borowe. To, to dziewięćdziesiąt procent rynku kontrolują Chińczycy i tak w zasadzie to jest potrzebne wszędzie, od samochodów elektrycznych po, po, po wiatraki i tak dalej, więc tu jest dużo do zrobienia, ale to też nie są wydatki duże. Jeśli trzeba byłoby, to Stany miałyby się uniezależnić i Europa, to nie są wydatki, które by, nie wiem, szokowały, tak? To, to mówimy o dziesiątkach miliardów dolarów, nie? Więc, więc to nie jest jakieś coś, co...
Ostatnio się dowiedzieliśmy, że ostatnio to jest taki hot news, bo osiem i pół miliarda dolarów Donald Trump zainwestuje w Australii.
W Australii, tak.
Tak jest. I tu jest taki news, gdzie na, na kanale F X Mag nagrywaliśmy o tym, gdzie Trump może spojrzeć po M P Materials, po Lithium Americas, gdzie w które rejony może pójść i takim naszym typem była Australia i spółki tam funkcjonujące. I dzisiaj się dowiedzieliśmy, że to był dobry typ. No, z drugiej strony też nie może dziwić, bo, bo tam rzeczywiście te złoża są. Jest to taki naturalny, dosyć naturalny partner. Trzeba też pamiętać o tym, że globus jest tak skonstruowany, że my nie musimy patrzeć, że Jezu, jaką mają drogę, tylko oni się tam z tyłu spotykają, <laughs> tak?
Tak, tak, no. Chyba że wierzymy w płaską ziemię, to wtedy to jest trudniejsze, tak.
Ja chyba, że wiesz, tak jest.
Ale tak, i no, czy problem na przykład z Chinami jest to na przykład, że, że, że składniki aktywne w lekach, tak, no to Chińczycy głównie produkują i tu jest duży problem, tak, bo jeśli by Chińczycy chcieli pójść na ostro, a już już tak ostro, ostro, to mogliby to zrobić, tak, i, i robi się problem u nas, tak, bo, bo by zabrakło leków.
Mhm. Czego wykluczyć nie możemy na ten moment. Biorąc pod uwagę...
Ja myślę, że Chińczycy też nie są aż tacy, powiem, aż tacy źli, w sensie, no, chcą też pokazać, że chcą zmienić swoje położenie, w sensie, no, no nie chcą być krajem, który jest podwykonawcą czyimś. Chcą, no bo tak szczerze mówiąc, jak się spojrzy na, na te wszystkie instytucje finansowe, to jest absurdalne, tak, że, że nagle się robi tak, że, że Stany i, i Zachód mają większościowy udział w większości najważniejszych instytucji finansowych.
A gospodarczo już tak nie wygląda, tak? Jeśli weźmiemy na P K B, też już tak nie wygląda i to nie będzie wyglądać tak za dwadzieścia lat, więc jakaś tam dogadanie się będzie musiało się nastąpić, tak? Więc
Natomiast to powiedzmy sobie jasno, to, że Chiny nie chcą być podwykonawcą, to jest tak samo jak Stany Zjednoczone chcą z powrotem mieć produkcję u siebie.
tak. A my chcemy regulować, a, a, a Europa chce regulować jak najwięcej.
<laughs> To jest jak gdyby, tak, tak, jak gdyby to jest, to jest jak gdyby ten sam poziom dyskusji i debaty gospodarczej o rzeczach, które musi, musimy od podstaw zmieniać systemowo, łącznie z tym, jak funkcjonuje dana waluta. Gdzie wiemy, że to się za naszego życia nie wydarzy.
A nie wiadomo, wiesz, powiem ci, że tak szczerze mówiąc, ja planuję żyć nieskończenie długo.
Ty planujesz tyle żyć, tak? <laughs> Okej. Okej.
Nieskończenie długo, liczę, że, że postęp technologiczny na to pozwoli. Zobaczymy, tak?
O proszę.
Jak, jak przez czterdzieści lat nie będzie jakiejś przełomowej technologii, no to nie, to zmienię, zrewiduję swoje, <laughs> swój horyzont inwestycyjny też.
<laughs> Okej. Okej. Ale przykra będzie to, przykra będzie to rewizja, no.
No trochę tak, trochę tak.
<laughs> Okej. Zaczęliśmy od złota. Wiadomym jest, że ani ty, ani ja nie wiemy, kiedy to się skończy.
Nie, nie mam pojęcia.
Nie. Okej. My, ja tak samo nie mam pojęcia, kiedy...
Ale jeśli się widzi długie kolejki ze złotem, to można oczekiwać, że jakieś coś...
Chyba że profesor Adam Glapiński, tak jak wtedy, kiedy dolar tam witał się z poziomami absurdalnie wysokimi, mówił, że tylko, nie wiem, czy użył słowa głupcy, ale że obraził generalnie tych, którzy w panice wymieniali walutę, mówiąc, że to wróci do normalności, chyba że profesor Glapiński powie, że tak to tak samo jest w przypadku złota, jak wtedy, gdy tam, nie wiem, w dwa tysiące dwudziestym drugim to było, czy trzecim? Drugim chyba, nie, nie pamiętam.
W dwudziestym drugim chyba, bo to było po agresji chyba Rosji, nie?
E, mówi, drugim, też mi się, też, też mi się tak wydaje. E, więc złoto zostawmy, bo nie wiemy, co się wydarzy. Jesteś zdania, że do portfela są lepsze, jak ktoś chce, to Aleksander nie broni.
Jak ktoś chce, no to niech ma, tak, tak, no chce, to, to pewnie.
E, jeżeli chodzi e, o mnie, e, to jak najbardziej jako element portfela. Widzę, nie widzę problemu w tym. Nawet ostatnio mam jakąś ekspozycję na aluminium, to nie jest żadna rekomendacja, gdzie też liczę na to, że będzie kiepsko. Pod kątem cen dla ludzi, tak? <laughs> Ale mniejsza z tym, bo to nie o tym ten odcinek. Tak chciałem uporządkować. Wiemy, jak to wygląda z perspektywy rywalizacji Stany Zjednoczone Chiny. Tu na ten moment każdy zna swoje miejsce w szeregu. Każdy w zasadzie poodkrywał karty, którymi dysponuje. I to nie są żadne już na ten moment tajemnice. Pytanie tylko, jak kto ostro będzie chciał tymi kartami rzucać e, i wywierać wpływ na drugą stronę. E, więc to ten temat możemy zostawić. Ale przy okazji, w zasadzie, przy okazji tego dziewiątego dziesiątego października, czyli sytuacji sprzed dwóch tygodni, zobaczyliśmy, jak rynek kryptowalut potrafi spanikować w przepiękny sposób. Niektórzy nazwali to flash crashem. Rynek kontraktów terminowych na krypto się posypał to dosyć szybko.
Dynamicznie, spadki były duże, ale też szybko wyciągnięte.
Tak, powiem Ci, że aż mi się przypomniała moja młodość, bo, bo szczerze mówiąc, jak zacząłem inwestowanie, to jednym z takich bardziej przeżyć to był właśnie ten flash crash, e, flash crash w dwa tysiące dziesiątym roku na Dow Jonesie, to tam wtedy on spadł o, o chyba tysiąc punktów z tego co pamiętam i to było bardzo szybciutko później, bo tam
Mhm. Okej. To nie było czternaście i pół procent jakoś, tak?
z dziewięć procent to na pewno to było.
Wydawało mi się, że wiem, ale okej, to jest i tak wystarczająco dużo.
Ja to pamiętam, ja to dobrze pamiętam, no, mój portfel też to dobrze pamięta, tak, więc, więc yy, tak, takie wspominki.
To jest wystarczająco dużo.
No zdarzają się na niepłynnych rynkach, nie, nie powiem ci nie aż takim dużym, znaczy nie aż takim dużym, nie aż takim dużym, nie aż takim, jakoś żyję, tak, <laughs> jeszcze, jeszcze żyję.
Na lewarze byłeś, tak? Ale no to nie aż tak bolało. A, nie aż takim duży. Okej, no ale to przynajmniej widać, że lewar to jest miecz obosieczny i da się z tym żyć.
Da się z tym żyć, da się z tym żyć.
Okej.
A jeśli chodzi o, o takie rzeczy, no to na niepłynnych rynkach zdarzają się takie sytuacje, tak.
Na niepłynnych, no właśnie, tylko że tu mówimy jednak o bitcoinie. To nie można powiedzieć, że rynek bitcoina nie jest rynkiem płynnym, tylko że mówimy też o giełdzie krypto.
No nie wiem, no w porównaniu, nie wiem, do S and P, no to, to, to rynek jest skrajnie, skrajnie niepłynny, tak.
A nie, no to nie, to nie, każdy zna swoje miejsce w szeregu, tak? To też nie porównujmy. E...
Więc, więc to jest, to jest rynek płynny, tak? A Bitcoin jest... W...
A WIG dwadzieścia jest dla ciebie płynny?
Ja nie jestem aż takim tuzem, żebym mógł szarpać, szarpać indeksem, nie?
Nie, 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 ja nie mówię o, po, pod tym kątem, ja bardziej chciałbym e, wiedzieć, czy tak samo pojmujemy temat, co jest płynne, a co niepłynne.
<laughs> Aż tak to nie. No jeśli chciałbyś milion złotych zainwestować w jakąś spółkę w ciągu sesji, w ciągu sesji na naszym WIG-u, to
No to, no to, no, no. M WIG czterdzieści, max.
no i to nie wszystkie spółki.
No, tak, nie, nie, nie z ogona, tylko no to łącznie z trzydzieści spółek na warszawskim parkiecie mam, wchodzi, wchodzi w grę.
No. Tak. I to w nich tak, płynne.
Płynnych. Tak, okej.
No, więc to jest mniej więcej.
To jest definicja płynności. Jeżeli chcesz tak milion gdzieś umiejscowić dokładnie w jedną sesję giełdową, bez wahania kursem, bo to jest też bez dużego wahania kursem, bo to, to nie ma szans, żeby się to...
Ale no, ale w Stanach jak sobie weźmiesz to tych spółek, to masz bardzo dużo, w których wrzucisz sobie no to te, te trzysta, trzysta tysięcy dolarów i to nie jest.
Tak, ale to nie jest fair do końca. To nie jest fair do końca, bo dużo tych spółek, które czerpie korzyści nie z amerykańskiego rynku i z amerykańskiej gospodarki, po prostu jest tam notowanych.
No, s, s, nie, no słuchaj, no K G H M na przykład to ile on obrotu robi w Polsce?
Na usprawiedliwienie to po prostu mówię. <laughs>
No niewiele, on, wydoby-, on produkuje, wydobywa to, to, tą miedź, złoto i srebro w, w Polsce i eksport, no w Polsce i w Chile, tak? No i eksportuje na cały świat, nie? Więc, więc to, to też jest spółka, wiesz, światowa, no, na niej można.
Znaczy ja nie, nie, nie twierdzę, że to nie jest spółka światowa, ale też Polacy trochę przerysowują e, to, czym K G H M rzeczywiście na rynku surowcowym jest, tam dodając troszeczkę pozycji tam, że to taki naprawdę hegemon trzęs-, trzęsący rynkiem wszędzie.
Nie, no, no, no to, to, powiem ci tak, no to jest, jest jedna z, z, no nielicznych takich perełek, które mamy, tak, które, które, które...
Ale nie...
Znaczy pomijając, pomijając model biznesowy, bo to oni tak naprawdę mają commodity, tak, więc, więc, więc tam te marże też są ciężkie, tak, no bo tak w zasadzie nie możesz narzucić ceny wyższej niż rynkowa, no bo tutaj nie liczy się marka, tylko, tylko to, co jest pod spodem. Zresztą notabene miedź jest, nie wiem, chyba z dziesięć razy większy rynek od metali ziem rzadkich, nie? W sensie pod względem wielkości.
Co nie może dziwić.
No.
Sama nazwa metale ziem rzadkich <laughs> o, o czymś poniekąd, o, o, czegoś, o czymś świadczą.
Tak, tak. A powinny być drogie, nie? A powinny być drogie.
Okej, okay, bo tak przeszliśmy, przeskoczyliśmy na amerykański rynek, a tam lada moment wyniki za trzeci kwartał.
Nie, no to to już wyniki już są w wielu spółkach, tak? Już dziesięć, dziesięć, dziesięć procent S and P.
W wielu spółkach jest, ale ja mówię tak, że, że będziemy mogli podsumować, nie? Że odciąć, powiedzieć, że mamy wszystko.
Na razie wygląda to fajnie, bo według tam danych FactSetu to osiemdziesiąt pięć procent spółek, które podały już wyniki w, w, w Stanach, w S and P.
Są lepsze niż konsensus.
Tak. A, a średnia dziesięcioletnia to jest siedemdziesiąt pięć procent, więc
Ale co ciekawe, ten konsensus zawsze statystycznie jest gorszy. Zawsze, złego słowa użyłem. Zazwyczaj jest statystycznie gorszy niż przychodzą nam rzeczywiste dane. I to jest...
lepiej być trochę bardziej sceptycznym niż trochę bardziej optymistycznym, jeśli szacujesz, jeśli robisz prognozy wyników, nie? To bo się co najwyżej przyjemnie zaskoczysz.
To mówisz od strony sell side'u czy buy side'u?
Mówię, jak chcesz kupować i, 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 i robić model biznesowy firmy, wy-, wyceniać go, tak?
Okej.
Nie wiem, czy chcesz się D C F-em, czy później po prostu przychody, zyski i później mnożniki jakieś sobie zakładamy, no to lepiej zawsze zakładać jednak ten scenariusz bardziej troszkę pesymistyczny.
Czyli powiedzmy sobie jasno, nie ma bodźca teraz, na ten moment, do tego, żeby tendencja się odwróciła. Bo dlaczego miałaby się odwrócić?
No, <clears throat> w długim terminie, jeśli nałożymy sobie Yardeni, ja polecam, Yardeni Research, popatrzeć sobie po prostu na, na wszystkie wykresiki, które oni robią. I to jest naprawdę oczyszczające. I tak naprawdę w długim terminie S and P podąża, znaczy wyprzedza, wiadomo, tak, ale no jak wyniki, tak, w sensie jak wyniki mają być lepsze, no to rynek rośnie, jak mają być gorsze, no to rynek spada i to jest, że tak powiem, tyle, tak.
Piękno, piękno inwestowania.
Znaczy piękno inwestowania to jest w ogóle, jest, można o tym, nie wiem, posiedzieć dwie godziny i porozmawiać, tak, bo czasami na przykład mamy takie Mercado Libre, teraz jest ostatnio popularne na Fintwicie. No to, znaczy tak popularne od kilku lat, nie, ale teraz znowu, bo, bo część analityków odkryła, że kurs akcji się nie zmienił od kilku lat, a przychody i zyski wzrosły, nie? Tylko że nastąpiła po prostu kompresja mnożników, nie? Więc jeśli mnożniki są optymalne i rosną przychody i zyski, no to kurs akcji będzie rósł, tak?
Mhm.
I tak samo indeks.
No ale to mówimy też o takich porównaniach w stylu Czemu C D Projekt jest wyceniany w porównaniu do innej, innego europejskiego giganta, czy do Ubisoftu i tak dalej, tak jak jest wyceniany, gdzie porównuje się na przykład tylko i wyłącznie skalę przychodów, a nie rentowność biznesu, nie?
Nie, no to, to no właśnie odchodzi o rento, to nawet nie też rentowność biznesu, model biznesowy, bo, bo część firm po prostu e, giełdowych, growych po prostu produkuje seryjnie i te przychody są przewidywalne, a część jak na przykład C D Projekt wy-, wydaje grę raz na jakiś czas i no i to dużo zależy od tego, czy się uda, czy się nie uda, nie?
To... Mhm.
I, i, i to też musisz wycenić, nie?
Ale, i to jest dobry przykład, bo jak się nie uda, to są w stanie poprawić skutecznie.
No tak, ale jak się nie udało i ktoś kupił przed debiutem z-, Cyberpunka kurs, y, akcję C D Projekt, to no, no ale, ale załóżmy.
No nie kupuje się w takim miejscu, jak gdyby to już statystyka, nie, no właśnie statystyka pokazuje, że w takim miejscu akurat to się nie kupuje.
No właśnie, no, ale to trzeba znać model biznesowy, zrozumieć, zbudować scenariusze i, i zastanowić się, czy ta cena jest odpowiednia.
To się nie kupuje, no. I to jest puenta tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, czy Chiny, czy Stany Zjednoczone za dziesięć lat. W perspektywie dziesięciu lat, co by się musiało wydarzyć, żeby to jednak Chiny zaczęły mieć tą rolę, pełnić tą rolę dominującą. Ja wiem, że jestem, jesteś sceptycznie nastawiony do tego pytania i chyba, że masz swoje, to możesz się nim podzielić.
Nie, nie, znaczy co, co ja myślę o tym pytaniu? Nie, to jest bardzo dobre pytanie i może
Nie, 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 nie to myślisz o pytaniu, tylko masz może pytanie do widzów.
to takie samo pytanie, tylko w drugu, tylko w drugą stronę, czy rynek kapitałowy, w, czy S and P, tak? Czyli jeśli weźmiemy S and P, substytut, y, S and P w Stanach, y, w Chinach, który z tych indeksów będzie za dziesięć lat, y, da wyższą stopę zwrotu?
Mhm.
Nie? I to jest takie trochę, i to jest takie tricky, nie?
O, i to jest ciekawe, to jest dobre pytanie. No.
Bo wyceny w Chinach są niskie, ale nie bez powodu, bo tam jest zarządzanie kapitałem, troszkę szwankuje.
Tak. Tak. Tam wystarczy ciutkę rynek otworzyć, tak uchylić drzwi trochę mocniej.
Zmienić ma-, mindset też, y, właścicieli firm, żeby się skupiali na, na tworzeniu wartości, to też, znaczy nie,
Ja usłyszałem takie powiedzenie kiedyś, że bez, Chiń, bez Chińczyka w spółce nie zrobisz biznesu w Chinach. E, to jest, no tak, e, i to tak, e, no dobrze, to jest, to jest ciekawe, to jest ciekawe pytanie.
no wiadomo, no wiadomo.
Piszcie w komentarzach, mam nadzieję, że będzie o czym dyskutować w kolejnym odcinku. Jeżeli ten przypadł wam do gustu, łapka w górę. Aleksander Borzęcki, Dawid Augustyn. Trzymajcie się ciepło.